Siema, siema, z tej strony fabissso i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, jak można zamienić tekstury skina, na przykład postaci z Fortnite'a w aplikacji Blender. Ale jeszcze przed tym chciałbym was zachęcić do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem oraz lajka pod filmem. No i co? Lecimy! Więc yy, będziecie mieli taki link w opisie. Yy, to jest link do takiej paczki jakby ze skinami Fortnite'a. Tutaj mamy akurat aurę, którą sobie pobiorę, więc pobieramy ją. I teraz jak już nam to się pobierze, klikamy sobie w to dwa razy. Otworzy nam się postać w aplikacji Blender. I teraz tak, jeśli chcemy zamienić tekstury mm, aury, to wchodzimy sobie w zakładkę Shading. Klikamy sobie tą zakładkę. Wybieramy sobie trzecie okienko. Tutaj. I teraz, yy, czekajcie, przesunę tylko kamerę, aby wam pokazać, o co mi chodzi. I teraz tutaj są tekstury aury, co nie? Patrzcie, jak je teraz usunę, to zniknie cały strój. I teraz jeśli chcemy je zapisać, klikamy sobie tą opcję, to pierwsze wybieramy. I teraz, przynajmniej w moim przypadku, to się zapisało w pobranych, w, w folderze tekstury, więc sobie wchodzimy w eksplorator plików. Y, tutaj ma, pojawi nam się taki folder o nazwie tekstury. Klikamy to. No i teraz w to wchodzimy za pomocą y, na przykład naszego programu graficznego. Ok, więc wczytuje mi się już Adobe Photoshop. Ok, więc tutaj mamy nasze tekstury aury i możemy sobie to zmienić według naszego uznania. Ja sobie dodam taki napis yy, Fabi, żeby wszystko było jasne, że to ja sam zrobiłem. Yy, ok, trzeba trochę pomniejszyć ten napis, bo jest yy, troszkę za duży. Ok, więc pomniejszamy to. I tutaj sobie go ustawię. I teraz tak, yy, jeśli chcemy zapisać te tekstury, to wchodzimy teraz w plik, eksportuj, szybki eksport jako P N G. I teraz yy, nazywamy sobie nasz plik. Ja sobie nazwę ten plik tekstury testowe. Ok, więc zapisujemy to w zakładce tekstury. I teraz tak, wchodzimy sobie z powrotem do aplikacji Blender. Jeśli chcemy zamienić te tekstury, to musimy usunąć te stare. I teraz klikamy otwórz. Wchodzimy w tekstury. I teraz wybieramy te, które ostatnio zapisaliśmy. I proszę bardzo, tak się prezentuje nasza aura. Zmieniona, tutaj jest brakuła. No i co? Mam nadzieję, że poradnik się przydał, a wy nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem oraz lajka pod filmem i widzimy się za tydzień w środę. Cześć!